Cześć Łukasz, Marek Jańc, Olmet. Dzień dobry.
Cześć.
Potrzebujemy twojej pomocy fachowej.
No słuchaj, no myślę, że mógłbym się tam zjawić u was do jakiejś godzinki.
Za, za długo godzina.
Kurde, jakbyś mógł pośpieszyć, bo dlatego, że mamy tu masę przerobu, samochody czekają.
No dobra, wydaje mi się, że da się coś zrobić w tym kierunku. Najwyżej prezes zapłaci za mandaty i jest wszystko okej. Postaram się tam do pół godzinki u was być.
O, to jest ładnie.
To już lepiej brzmi.
Łukasz, dziękujemy z góry, zapraszamy.
Że Januszowi trzeba zgłosić, że będziemy stać.
Krzysiek, nie będziemy tego zgłaszać, może to ten przecież zrobi raz, dwa i po co, nie? Co to da? Tak to nic nie zmieni. Wsiadaj do maszyny, pojedziemy w drugie miejsce.
Po chwili przestoju co prawda udało się uruchomić chwytak i wyswobodzić go ze złomu, ale na tym koniec sukcesów. Maszyna ledwie reaguje na manipulatory i porusza się w żółwim tempie.
To jest pełna moc! To jest pełna moc jego!
Dobrze, że się chociaż porusza.
Marek! To jednak będzie coś z silnikiem, bo jeszcze kontrolka teraz wyskoczyła.
To,
Check engine i...
to już jest poważna problematyka. Tego nie zrobię tu na miejscu, nie ma szans.
Tak czy siak wóz wezwanego serwisu zgodnie z zapowiedzią po dwóch kwadransach wtacza się na plac.
Co zepsuliście?
Siema kura, co się stało? Ja nic.
Ty, maszyna zaszła głupieć.
Zróbmy tak, ja wezmę, podłączę się komputerem, a sprawdźcie mu góry, czy tam coś jest.
No a ja pójdę zobaczyć, czy tam wszystko jest w porządku.
Wy sobie tam... Kura, słuchaj, ta maszyna, aby nie było, ma dwadzieścia siedem tysięcy pięćset motogodzin. Kurde, wiesz co to jest? pięć tysięcy, pięć tysięcy czterysta razy była odpalana.
I pierwszy silnik.
I co jest, Łukasz?
Kurde, chłopie, ciśnienia się rozjeżdżają w układzie paliwowym. Kura, może wejdziesz do środka, zadasz jakieś obroty, zobaczymy wszystko, co jak działa.
No i to jest maks.
To jest maks.
I więcej nie chce iść to.
Brak mocy całkowity. No i jest problem. Słuchaj, ogólnie to wygląda tak.
Hmm?
Ten silnik powinien już być zregenerowany przynajmniej dwanaście tysięcy motogodzin temu. Na dzień dzisiejszy my nie jesteśmy w stanie tu nic więcej zrobić.
I włączamy ją całkowicie z ruchu.
Wyłączamy całkowicie, absolutnie z ruchu.
Ja, ja co powiem Januszowi, nie, że ta maszyna y, stanie i nie będzie dzisiaj chodzić, to on mnie udusi.
Kura, nie mogę dopuścić tego silnika do ruchu, bo dzisiaj ten silnik macie do remontu. Później będzie do wymiany, bo możesz dostać tłokiem w pysk.
Ja nic! Co tutaj się dzieje?
Mamy problem, szefie! Silnik padł!
Minimum dziesięć dni ta maszyna uziemiono.
To jest niemożliwe, to jest nie do przejścia.